Cześć, witajcie, witam serdecznie po dłuższej przerwie. I na początku tego filmu chciałem powiedzieć, dlaczego mnie nie było przez trzy miesiące praktycznie. No po prostu miałem lekkie problemy z komputerem i z sobą, ale aktualnie wszystko jest lepiej. I co ja mogę powiedzieć? No, zapraszam do filmu. A i informacje, film został nagrany jakieś półtora miesiąca temu, także nie wszystkie informacje tam zawarte są prawdziwe, także bardziej od informacji skupiłbym się na gameplayu. Także dzięki za odsłuchanie i zapraszam do filmu. Ale piękna pogoda. Była. Dobra, witam serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Polski Szczurek. Nie było mnie chwilę, dokładny miesiąc. Nie jestem z tego dumny. Jako że no dopiero co zaczynam YouTube'a i nie jestem regularny, więc tak trochę... No nieważne, ogólnie nie było mnie, ale powracam. Czy w wielkim stylu? Nie wiem, raczej nie. Y, po prostu Far Cry, tak? Zapraszam serdecznie. Eee, eee, to? Nie, wait, kiedy ja nagrywałem? Ta, chyba to. A może dziewiąty? Nie, no chyba to. Ta, wydaje mi się, że to. Nie wiem, nie pamiętam, już naprawdę dawno. Nie gram. Ta, raczej co? Ten? Ludzie, jaki ping. Ping? Nie ping.
We're under full attack here. I think he's looking for the girl.
You're dead. To było. O, co by tu?
Did you hear that?
Bruch. Helikopter. Psych, psych! A, jeszcze mi się zamknęło. Cyk. I teraz patrzcie na to. Ech. Trzeba najpierw tamtego... No, dupa. Oj, to ja nie żyję. Zostaw! No! No! Dobra, no. Lecimy dalej. Cyk! Nie! No! Skacz ty debilu!
No! Zastrzel! Oj, czuję, że to będzie długie. Za pierwszym razem, jak to robiłem, to też miałem dokładnie taki sam problem. No! O! Zgiń! No ja pierdziu! Le. Dobra, polecieli se. No skacz! No jest jeszcze ten debil na górze. Czy, czy, nie ma. No właśnie o tym mówię! Co? Pff. Aha. No, no nie. Tego nie biorę. No! No wyjdź mi stąd! Może takich zestrzelę? Aha, bo... No, aż dupiej się. Ach. Nie potrafię stąd wyjść. No! Giń! Nie żyjesz. No, no, no przecież... Spokój. No skacz! Albo broń wyciągnij. Teraz w dół. No leć! Cudownie się zaczyna ten odcinek. No, no! Sam siebie zaraz zastrzelę, kuźwa, nie ich. Fajnie, że mnie widzisz. Czy ja mogę stąd wyjść? Zgiń. A teraz w dół, idioto, no. Tam jest. No jak ja mam wyjść? E, e. No teraz to był lag stulecia. No, no wystaw się! Cudowne! O, super, jeszcze amunicja mi wypadła. Nie, no wyjdź stąd, no!
No! No! No tak, pewnie. Włącz kamerę, jak to wyłączyć? Wyjdź stąd! Dajcie mi siłę, bo zaraz po prostu padnę. Nie chcę tam wychodzić. Nie idę tam. No jakoś tutaj normalnie idzie. No nie wiem, co tutaj. To jest jakieś upośledzone jakieś. No widzicie, no przecież jak ja mam tu wyjść? O, wait, wait. O, o! O, może tak go zdejmę. No chodź tu, no wystaw. O. Wystaw bardziej. Gdzie ty jesteś? Ziomek. Aha, kampisz. Jak najgorsza szmata. A ja nie wyjdę. Bo to jest zlagowane. Jezu. Skacz! Albo wyjdź se normalnie, nie wiem. Jest! Udało się. Teraz tam wracaj po pancerz. Aha, wystarczyło po prostu wyjść. Dosłownie cała logika. No! E. Bruch. Bruch, co teraz? Dobra, załaduję save'a po prostu. No wyjdź. Zastrzel go ładnie. Teraz tamtego.
Cyk, jeden. Dobra, to będzie trudna walka. Pyk, jeden, siedzi. Drugi, siedzi. Trzeci, siedzi. Chyba że to był ten jeden i ten sam. Uuu, ten mi się tu zespałnił. Czy ty możesz wystawić? E. Halo? Chyba koniec. Na szczęście. Gdzie jest to zejście? Teraz tylko nie zginąć przed save'em w jakiś głupi sposób. No, chciałem już do tego strzelić. Aha. To mogę sobie zestrzelić. Boom. To jest takie śmieszne. Lubię to. Jest... Lecisz. Dobra, nie, nie idę tędy. Okej. I muszę skoczyć. Pyk. I do łódki.
I've got a boat. Now what?
Our only chance is to destroy communication.
No i lecimy tam.
That's the only way
Matko, ile to zajęło. jedenaście minut.
find them, because you're not going to be able to that direction.
Jak ja to powinienem zrobić w jakieś trzy czy... Dobra, bez przesady, jakieś pięć. O, łaskawcy.
The mercenaries have established a communications facility here. You need to disrupt their communications by destroying the satellite dish. That will create enough confusion for you to escape, and then we can focus on finding them.
E, jak stąd wyjść? A, F-ką, dobra.
Nie widzicie mnie. Mogę tu skoczyć. No mo... Mogę. No i fajnie. Oni mnie nie widzą na razie. Także that sounds good. Łypka. Hmm. No i fajnie, magazyn jakiś. Jeszcze jeden tu jest. Gdzie? Co ty myślisz, że alarm mi włączysz? Nie wyobrażasz sobie za dużo? Jeszcze by było lepsze, tych na łódce bym po prostu zabił i bym... No dobra, to było głupie akurat. Hmm. Do mnie chyba nie przyjdą w taki sposób. No trudno, sam co do nich pójdę. O kolei wszystkich wyrżnę.
Listen good. You should be able to see the old World War Two fort on the hill now. Get up there and destroy the communication center as soon as you can.
No. O tym mówiłem! No chodź tu! Co ty sobie wyobrażasz? Że mi spieprzysz? Bo najpierw lecimy tam po apteczkę. Ostry zakręt. No i bardzo ładnie. Wyhamowane idealnie. Bum.
Hmm. Ale to nie pójdzie dalej, no. O, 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 may, maybe, maybe. O, dobra. No, cholera jasna. Chodźcie, zapraszam. Leżysz. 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 Halo, leżysz. Leżysz. No leży. Leżysz. Tyle? Was? Chyba ta. Czego wy tu banany macie? To jest w ogóle dla mnie zastanawiające. Boom. Dobra, teraz szukamy typa ze snajpą. Ty nie masz snajpy. Wiem, że któryś z nich ma snajpę. Halo. No, wy mieliście to. Bardzo dobrze. Nikt z was nie miał snajpy. No dobrze. Trudno, bywa. Matko. <laughs> Drzewo. Fajnie by było, jakby zrobili remake, re, remake Far Cry. Uuu. Remake Far Cry'a, bo z wielką chęcią zagrałbym w tą grę, w, no, tylko w lepszą, z lepszą grafiką, bo to jest bardzo dobra gra. Jedna z lepszych moim zdaniem. No, właśnie. No i to też by mogli naprawić. Mhm, no, tak się idzie właśnie po schodach, nie wydaje mi się. Tam czy tam? Aha, tu nie ma przejścia. No dobra.
You're much more likely to encounter resistance on marked paths. If you keep to the jungle, your odds suddenly get a whole lot better.
U, to był hedzik. Ten co w ogóle. Nie miałem wrażenia, czy oni alarm włączyli. Powiedzcie, że mi się wydawało. Ten co w ogóle. No, współczuję, ziomek. Co tu się stało? Ja nie kliknąłem, ja kliknąłem raz do tyłu. Przyjechali tu. No! Idę po tą apteczkę na dole. Czy trzy gra na G? Okej. Okay. Na wszelki wypadek. Jakim cudem ty nie dostałeś tym granatem? Dlaczego wy tak stoicie i czekacie, aż nie wiem co zrobię? Tylko mnie straszycie chamsko. To jest chore. Tędy czy tędy? Tędy pójdę. Nie. Co to jest? Do czegoś jest. Do czego? No nieważne. Mhm. Cicho ciemny, kuźwa. Spam ze snajpy, tylko że ammo mi się chyba do niej skończyło w tym, w tym momencie. O, let's go.
Did you hear that? You see that?
Tu będzie chyba jeszcze jeden, czy dwóch może nawet. Czego ty stoisz, nic nie robisz, ziomek? Bez sensu. No, jak ci się tak podoba, to proszę bardzo. Dobra, ile mam? dwadzieścia jeden minut. Hm. No za szybko to to nie idzie, ale... Jest tu zapis? Mhm, nie ma. Mam jeszcze może... O, mam jednego. On ma snajpę. Idealnie. Będzie ammo. O. No poczekajcie, tylko wezmę to ammo do snajpy. Dobra. Myślę, że w tym momencie w sumie powinienem zakończyć. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Oj, headshot. Czekaj, czekaj. Aj, nie wiem, czy trafiłem. No nieważne. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Jutro też wejdzie odcinek. Nie wiem jeszcze z czego, ale pewnie Skyrim czy F NAF. Coś takiego. Także teraz już raczej powracam na stałe. Także jeszcze trzeci raz dzięki. Trzeci raz. Piąty raz, czwarty, nie wiem. Po prostu dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.